Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na projekt denko majowy i pokażę Wam, jakie kosmetyki zużyłam w ciągu ostatniego miesiąca. Więc jeśli jesteście zainteresowane, co takiego zużyłam, a będzie kilka takich konkretnych kosmetyków, to zapraszam Was do oglądania dalej. Pierwszy kosmetyk, który był na samej górze w kubełku, to czarne mydło Agafii trzydzieści siedem ziół i jeśli już jesteście od jakiegoś czasu u mnie na kanale, to wiecie, że bardzo lubię ten kosmetyk, bo przewija się w filmach co jakiś czas. I muszę Wam powiedzieć, że to jest moje czwarte, piąte, szóste już opakowanie, nawet już nie liczę które. A wspomnijmy o tym, że to jest bardzo wydajny produkt, bo starcza mi na jakieś pół roku, osiem miesięcy, więc jakiś czas już ze mną jest. I niestety muszę troszkę z nim przystopować, bo moje włosy bardzo się przyzwyczaiły do tego kosmetyku i już nie reagują tak fajnie, jak to było wcześniej, bo włosy były świetnie umyte, nie przetłuszczały się tak szybko, były odbite od nasady, dobrze oczyszczone, a teraz już zauważyłam delikatne przyklapnięcie, już e, też nie są takie świeże przez tak długi czas, jakbym tego oczekiwała, więc e, testuję inne kosmetyki w tej chwili. Niemniej jednak to mydło bardzo Wam polecam. Jeśli mm, słyszałyście o rosyjskich kosmetykach, to muszę Wam powiedzieć, że u mnie na przykład nie wszystkie się sprawdziły, ale jest to jeden z takich perełek, które odkry- odkryłam i któremu jestem wierna przez lata. Dlatego też, jeśli jeszcze nie używałyście, to koniecznie wypróbujcie. To mydło można kupić za jakieś trzydzieści złotych, trzydzieści pięć złotych w Hebe. Jest dostępny też w internecie, na, w różnych drogeriach internetowych, więc myślę, że warto wrzucić do, to do koszyka, bo może się u Was sprawdzić. I wiem, że konsystencja i sama idea jest troszeczkę dziwna, ale gwarantuję Wam, że to mydło świetnie myje włosy. Kolejny kosmetyk, jaki zużyłam do włosów, to jest odżywka. Odżywka Pantene Intensive Repair three Minute Miracle. I ja bardzo lubię tę odżywkę. Ja ją kupowałam w ogóle w Polsce. Przywoziłam sobie chyba ze trzy takie opakowania z Polski. I ostatnio dopiero odkryłam, że w Aździe też jest dostępny. Niemniej jednak bardzo Wam polecam taką odżywkę na szybko, drogeryjną. Jest dobra, ma taki rozbudowany skład silikonowy, ale od czasu do czasu i tak po taką odżywkę można sięgnąć, jeśli się sprawdza i jeśli nie robi Wam żadnej szkody na włosach, a u mnie właśnie tak było, że fajnie te włosy odżywiała, sprawiała, że one się dobrze rozczesywały, były miękkie, gładkie, lśniące, więc myślę, że warto po nią sięgnąć, tym bardziej, że jest niedroga, bo kosztuje od pięciu do dziesięciu złotych, więc to jest naprawdę bardzo przyjemny produkt. Jest tutaj dwieście mililitrów i jest też wydajny. Jest to dość gęsta odżywka, która nie spływa z włosów, nie potrzeba jej też jakoś dużo na włosy, żeby pokryć nią te włosy, I fajnie się sprawdza, ładnie pachnie, więc ja jestem na tak. Teraz przejdziemy do pielęgnacji twarzy i na początku pokażę Wam peelingi, które zużyłam. Pierwszy z nich to jest peeling z Tołpy Sebio, peeling trzy enzymy. Jest to peeling enzymatyczny, który bardzo lubię i on zawsze jest u mnie w łazience. Jest skuteczny i ja widzę ogromną różnicę po jego zastosowaniu. Oczyszcza skórę twarzy, złuszcza ten martwy naskórek, sprawia, że skóra mniej się świeci, że pory są zwężone, że są oczyszczone i on delikatnie szczypie na początku, ale można się do tego przyzwyczaić, potem to szczypie, szczypanie ustępuje i widzicie delikatne zaczerwienienie na twarzy. Po jego zmyciu nakładam już pielęgnację i idę spać. Nie stosuję go nigdy od rana, zawsze na noc, zawsze na oczyszczoną buzię i potem pozwalam tej skórze odpocząć. Jest świetny, na pewno już o nim słyszałyście nieraz, ja go serdecznie polecam, bo rzeczywiście jest to jeden z moich K W C. I drugi peeling, który też bardzo lubię, to już jest peeling kwasowy. Film o peelingach również pojawił się na moim kanale, tutaj macie link, jeśli jeszcze nie widzieliście, to polecam, tam o tych peelingach mówię troszeczkę więcej. I to jest peeling ten czerwony z The Ordinary z kwasami A H trzydzieści procent i B H A dwa procent. Peeling kwasowy, z którym już trzeba troszeczkę bardziej uważać. Nakładamy go na maks dziesięć minut i on już tak konkretnie szczypie w twarz. Nakładamy go zawsze i wyłącznie na suchą, oczyszczoną cerę, żeby jakoś, nie wiem, on ma taką reakcję, on, on wchodzi w reakcję z wodą i wtedy ta skóra troszeczkę bardziej szczypie, więc upewnijmy się, że ta skóra jest sucha przed jego nałożeniem i jakie efekty po tym peelingu widzę. Otóż skóra jest rozświetlona, oczyszczona, ale i on działa dobrze, jeśli macie jakieś zmiany skórne, jeśli macie jakieś krostki, to je łagodzi i sprawia, że one leczą się szybciej. Więc jeśli chcecie wypróbować, to polecam, ale uważajcie, zróbcie sobie na początku test, czy Was nie będzie uczulał, czy nie będzie Was szczypał za mocno, bo jest to naprawdę agresywny peeling, ale skuteczny. Kolejna rzecz, też taka złuszczająca, to już jest tonik. Tonik z Clinique. W końcu go wykończyłam. Jest to ten tonik też często polecany przez youtuberki i muszę powiedzieć, że rzeczywiście fajnie się sprawdza. I on jest do stosowania raz dziennie albo raz na dwa trzy dni, zależy jak wrażliwą macie cerę. I do stosowania tylko wieczorem, przed snem, potem nakładamy pielęgnację. I on delikatnie jakby złuszczał tę skórę, ale już nie tak agresywnie jak peeling i sprawia, że nie pojawiają się na niej żadne wypryski, żaden trądzik, leczy ten trądzik, też jest to fajny tonik, chociaż ostatnio nie używam go tak często i staram troszeczkę od niego odejść, bo potrafi przesuszyć tę twarz, więc musicie sprawdzić, czy on się na Waszej twarzy, na Waszej cerze sprawdzi. Czy da dobry rezultat. I ja tutaj mam czterysta mililitrów, ale już miałam kilka opakowań tego toniku, co jakiś czas do niego wracam, zwłaszcza jesienią i zimą, bo jestem zadowolona z efektu. I jeśli nie stosuję go jakiś czas, robię sobie od niego przerwę, to po jakimś czasie, jak do niego wracam, to widzę ogromną zmianę w mojej skórze, dlatego na razie od niego sobie odpocznę, ale myślę, że na jesień wrócę. I kolejna rzecz do twarzy, jeśli mówimy już o zmianach skórnych, to tutaj pokażę Wam krem La Roche Posay Effaclar Duo Plus i to jest jeden z lepszych kremów, który walczy z wszelkimi niedoskonałościami, stanami zapalnymi na skórze, z krostkami, wypryskami, z tak zwanymi wulkanami, krostami podskórnymi. On świetnie oczyszcza tę twarz, łagodzi te podrażnienia, leczy skórę, bo to jest produkt apteczny. I ja jestem z niego zadowolona, co jakiś czas do niego wracam, ale uważajcie, bo on też przesusza tę skórę, więc trzeba robić sobie od niego przerwy, trzeba cały czas tę cerę nawilżać. Jest dobry, bardzo wydajny, ale skute- jest skuteczny, ale też troszeczkę, może nie tak bardzo agresywny jak ten peeling, ale trzeba mieć przy tym dobrze ułożoną pielęgnację, żeby nie zrobić sobie krzywdy tym kremem. Teraz już taki krem bardziej um, odżywczy, to jest krem z Bandi, multiwitaminowy z S P F trzydzieści pięć. I muszę Wam powiedzieć, że na początku ja z tym kremem się w ogóle nie polubiłam. Jakoś wydawało mi się, że mnie zapycha, że jest za ciężki, że się po prostu u mnie nie sprawdza, ale wróciłam do niego po jakichś czterech pięciu miesiącach i ostatnio go używałam i stwierdziłam, że wcale nie był taki zły. Jest to produkt z pompką, więc nie musicie nigdzie wkładać paluchów do środka, nie zostawiacie żadnych bakterii, dozujecie ilość produktu tyle, ile chcecie nałożyć na twarz i ta twarz jest odżywiona, nawilżona, nie świeci się za mocno, ale widzicie, że nie macie takich suchych skórek, że on rzeczywiście tak delikatnie nawilża tę skórę. Ja go stosowałam raz dziennie rano, ponieważ on ma S P F trzydzieści pięć, dość wysoki filtr i myślę, że w tej roli super się sprawdzi. Sprawdzi się dla cer takich mieszanych, normalnych, tak mi się wydaje, bo w tę stronę teraz moja skóra idzie i jak go teraz używałam, to rzeczywiście widziałam tę różnicę i byłam z niego o wiele bardziej zadowolona niż kilka miesięcy temu, jednak on do moich ulubieńców nie trafił przez to, jak zachowywał się kiedyś. Kolejny krem, jaki zużyłam, to jest krem pod oczy z firmy Bobbi Brown i on się nazywa Hydrating Eye Cream. Dziewczyny polecały krem z Bobbi Brown pod oczy, ale ja chyba wzięłam nie tę wersję, co była polecana i ta się u mnie aż tak dobrze nie sprawdziła. Tak, skóra była delikatnie nawilżona, tam wiecie, nie było żadnych suchych skórek, korektor dobrze się rozprowadzał, nie rolował, ale nic szczególnego nie zauważyłam, ani nie zwalczył mojej cieni pod oczami, ani nie działał jakoś na opuchliznę. To był krem jak krem i powiem Wam, że krem z Floslek robił dokładnie tę samą robotę jak ten, Więc nie wrócę do niego, a on kosztował o wiele, wiele więcej, bo chyba trzydzieści albo trzydzieści pięć funtów, więc masakrycznie dużo, a nie robił kompletnie nic. Opakowanie ma ładne, ładnie wyglądał w łazience i to by było na tyle. A też nie był jakoś szczególnie wydajny. Antyperspirant oczywiście musiał się pojawić. Nivea Black and White Invisible jest to jeden z najlepszych antyperspirantów, jakie w życiu używałam. I ja wcześniej używałam Rexony bądź Sure. Teraz przerzuciłam się na Nivea i jestem z niej bardziej zadowolona. Nie zostawia żadnych plam, dobrze chroni podczas dnia i ładnie pachnie, więc jest okejka ode mnie. Nie zostawia też pudru pod pachami, za co ogromny plus. I już ostatnia rzecz to jest balsam do ust Carmex, nawilżający, do którego kiedyś nie byłam przekonana, ale do niego wróciłam. Dobrze nawilża usta, sprawia, że te suche skórki pojawiają się o wiele rzadziej. Nawilża przez kilka godzin, jeśli nie nakładacie żadnych pomadek matujących ani nic takiego. Regeneruje te usta, zwłaszcza w ciągu nocy lubię sobie nałożyć taką większą warstwę i wtedy na drugi dzień budzę się z takimi ładnymi, wypielęgnowanymi ustami. Więc Carmex mogę Wam polecić. Kiedyś go nie lubiłam, teraz e, bardzo, bardzo trafia w moje gusta. Dajcie znać, jaką Wy pomadkę taką nawilżającą, regenerującą polecacie, bo szukam cały czas coś lepszego, nowego. Mam ten olejek z Clinique albo Clarins, Clarins chyba. I kiedyś go lubiłam, ale teraz jakoś tak dobrze się u mnie nie sprawdza, jakoś wolę Carmexa, nie wiem, jakoś to się u mnie zmieniło. Ale koniecznie napiszcie w komentarzach, jeśli macie jakiś fajny balsam do polecenia. I co? To by było na tyle. Kubełek jest pusty. Projekt denko majowy zakończony. Teraz będę znowu zbierać te puste opakowania i pewnie widzimy się w czerwcu. Mam nadzieję, że wszystko u Was dobrze, że jesteście zdrowi. Jeśli używałyście którekolwiek z tych produktów, to napiszcie w komentarzach, co o nich myślicie, czy macie takie samo zdanie jak ja, czy może całkowicie inne. Chętnie poczytam. Ja się z Wami już żegnam. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, a my widzimy się już niedługo w kolejnych filmach na moim kanale. Na razie, pa!